Witam serdecznie, z tej strony Karol. Mamy siódmego marca, piątek, piątek z Karolem. Dzisiaj mm, dwa tematy. Pierwszy temat to Bitcoin. Wiemy, że ma odbyć się szczyt krypto w Białym Domu pod przewodnictwem Donalda Trumpa. Będzie rozmowa o, o dalszych krokach ku rezerwom, rezerwom amerykańskim w krypto. Także zobaczymy, jakie tam decyzje zapadną, jaki to będzie miało wpływ na rynek. My się dzisiaj przyjrzymy wykresowi Bitcoina w wewnętrznych właściwie strukturach, jaki mógłby być ten wpływ. Tydzień temu na, przy ostatnim, przy ostatniej mojej analizie, przy ubiegłym piątku z Karolem, omawiałem dla Was długoterminowe spojrzenie na Bitcoinie. Podsumowując bardzo krótko, ze spojrzenia inwestora mamy drogo, nie ma żadnej promocji. Promocja będzie dopiero wtedy, gdy cena spadnie co najmniej o pięćdziesiąt tysięcy, czyli do, jeżeli faktycznie będą kontynuowane spadki, to jeżeli zejdzie poniżej sześćdziesięciu tysięcy, zaczynamy myśleć o tym, że ok, faktycznie jest promocja i omawiałem dla Was tą strukturę A B C, która ma za zadanie tu ewentualnie te spadki zatrzymać. Ale nie możemy założyć, że te spadki na pewno będą. Ja nie jestem zwolennikiem zakładania tej, tej tezy, że spadki będą. Co prawda zamknięcie się świecy w miesięcznym interwale w taki sposób, jak tu widzimy, jest sygnałem do tego, żeby otwierać scenariusze spadkowe. Ja dzisiaj się odniosę do tych scenariuszy spadkowych, jakie widzę i gdzie są istotne miejsca do ewentualnych spadków. Aczkolwiek y, podtrzymuję tą, y, te spojrzenie długoterminowe, że okazji nie ma, okazja może być i warto przemyśleć, i tutaj był nacisk przy poprzedniej analizie na to, żeby zastanowić się, co zrobię, jak cena faktycznie tu spadnie. Tak? Żeby się przygotować na to. Tak? To może się to wydarzyć szybko, a my nie jesteśmy przygotowani ani środkami, ani swoim kapitałem, ani gdzieś tam mentalnie w ogóle nie jesteśmy do tego przygotowani, że będziemy chcieli kupować. Więc musimy przemyśleć. Mam nadzieję, że część z Was przemyślała temat i już wie, co będzie robić, jak cena spadnie. Dalej w wewnętrznych strukturach omawiałem to, co omawiam od dłuższego czasu, czyli takie spojrzenie falowe, które zakłada, że jeszcze z tych przestrzeni będzie jeszcze jeden wzrost i na to jest większe prawdopodobieństwo. A jeżeli cena spadnie poniżej, to tu rysowałem taki kwadrat, jeżeli faktycznie spadniemy poniżej siedemdziesięciu trzech tysięcy, to już prawdopodobieństwo, że dalej będziemy spadać, rośnie, a że pokonamy szczyt, spada. Więc dopóki się utrzymujemy w tej przestrzeni, to ja czekałem na sygnał i nawet mówiłem o tym, do tego został zrobiony nawet shorts, bo śmiesznie wyszło. Mówiłem o tym, że gdzieś w około siedemnastej minuty, że przydałoby się, żeby fundamentalnie coś się pojawiło, że jakieś, jakieś fundamenty, które dadzą tu dynamiczny wzrost i po tym wzroście będzie można myśleć o dalszych poczynieniach w wewnętrznych strukturach, jako że pojawił się sygnał. Także dzisiaj już wiemy, że ten sygnał dostaliśmy.
na prośbę Karola i teraz będziemy się dalej zastanawiać, co po tym sygnale. Także ostatni bastion, ostatnie wsparcie, które prezentowałem Wam tydzień temu, działa i dzisiaj sobie przeanalizujemy, czy to już dołek, czy nie dołek, czy może, no już nie będę wchodził w szczegóły, zaraz przejdziemy do analizy, też o tym pomówimy. Temat numer dwa. Temat numer dwa to euro-dolar. Euro-dolar staje się walorem, o którym się mówi teraz coraz głośniej, szczególnie w świecie, który nie interesuje się tylko kryptowalutami, ale też innymi rynkami. No dlaczego? Ja, kiedy to było? trzeciego stycznia, trzeciego stycznia publikowałem analizy, które zakładały, że ta struktura zapowiada koniec spadku w okolicach dolara dwóch centów. Tu wyznaczałem strefę z dosyć ciasnym stop lossem na długoterminowe odwrócenie, e, e, odwrócenie e, trendu na, na euro-dolarze. Kiedy mieliśmy przez dłuższy czas spadki, zakładałem, że spadki zakończą się w okolicach dolara dwa centy i mamy mieć wzrosty. I te wzrosty już dzisiaj wiemy, że są. Tak, już wiemy, że cena y, walczy tutaj z, z okolicami dolar dziewięć centów. Więc zastanowimy się dzisiaj, spróbuję odpowiedzieć na pytanie, co tu się dzieje, czy to jest koniec, bo tu mamy opór, czy to jest koniec wzrostów i jedziemy niżej, czy może jednak nie, co podpowiada wykres. Także zapraszam do obejrzenia dzisiejszych analiz. A więc zaczynamy od Bitcoina. Dzisiaj spojrzenie tylko wewnętrznych struktur, no ale nie da się przejść do wewnętrznych struktur, żeby nie spojrzeć chociaż przez chwilę na duży interwał. No duży interwał, nic się nie zmieniło, tak? Od moich analiz poprzednich cały czas założenie jest to samo. Zakładam, że jest drogo, z perspektywy inwestora nie ma żadnej promocji. Promocja będzie w momencie, kiedy zobaczymy spadek co najmniej o pięćdziesiąt tysięcy w dół. Tak? Mówiłem o tym już od dłuższego czasu, że taki spadek kiedyś w przyszłości się w Bitcoinie powtórzy. Ja nie zakładam, że on się teraz wydarzy, ale przypominam, że miesięczny interwał daje sygnał do tego, że może się to rozpocząć, tak? Że możemy rozpocząć właśnie ten spadek. Tyle, że jest to dla mnie niewystarczające, żeby zakładać, że na pewno to się teraz wydarzy. Ale co <clears throat> pozwala zrobić ta formacja spadkowa? No pozwoli na to, aby zacząć przyglądać się, może zacząć nawet stawiać na scenariusze spadkowe. Ja dzisiaj postaram się przyjrzeć tym też scenariuszom spadkowym. I żeby to zrobić, to musimy przejść na wykres futures, bo już nie mówimy tu o inwestycjach, mówimy tu o handlu futures, więc przechodzimy na wykres futuresowy.
No, ładuj się. No i co najmniej interwał dzienny. No i podsumowanie moich założeń. Moje założenia mówią o tym, że wzrosty będą dalej trwały, dopóki tu się utrzymuje ten scenariusz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli mamy wizualnie jeden, wizualnie dwa, wizualnie trzy, wizualnie cztery, wizualnie pięć, tak? I, i można by było powiedzieć, że to już koniec, tak? I to się bardzo dobrze wpasuje w ten scenariusz z tą formacją spadkową, że to już koniec ostatniego piątego dużego ruchu i teraz będziemy głęboko spadać co najmniej poniżej sześćdziesięciu tysięcy, tak? Na co się przygotowujemy na taką promocję, tak? Szczególnie osoby, które patrzą jako inwestor, a nie jako trader, który się porusza tu w wewnętrznych strukturach. A więc, jeżeli tak, no to po prostu będą spadki i zaraz się przyjrzymy w wewnętrznych strukturach, jak można by było w takich spadkach uczestniczyć. Ja na tą chwilę od razu powiem, że nie nastawiam się na scenariusze spadkowe, jeszcze na nie nie stawiam. Cały czas uczestniczę w scenariuszach wzrostowych i, i to na nich się głównie skupiam. A jaki jest ten scenariusz wzrostowy? No to też go doskonale znacie. Ja od, cały czas, jak były te korekty, mówiłem, że nie ma tu spadku, który mówi, że mamy spadek co najmniej po tak zwane trzy osiem dwa, czyli zasięg Fibonacciego, który mierzyłem od tego dołka fali drugiej po szczyty i cały czas mówiłem, że dopóki cena nie zaliczy trzy osiem dwa, czy przy tym spadku, czy przy tym spadku, czy przy tym spadku, to będzie problem. Problem tego typu, że będę uważał, że te korekty są zbyt płytkie, żeby z dużym prawdopodobieństwem powiedzieć, że to była fala czwarta. Więc teraz dopiero mamy spadek. I to na tyle głęboki, że trzy osiem dwa to został, rynek praktycznie zignorował i dopiero zatrzymał się na poziomie zero pięć. Poziom zero pięć to jest ostatni bastion. Ja tłumacząc tą przestrzeń to mówiłem, że mamy pierwszy poziom, mamy minimum, minimum fali czwartej to jest dwa trzy sześć, które najrzadziej zatrzymuje falę czwartą. Poziom trzy osiem dwa, który najczęściej zatrzymuje falę czwartą i ostatni bastion to jest poziom zero pięć i warunek nie zamykać się poniżej. No i tydzień temu wyznaczyliśmy sobie poziom ostatniego wsparcia, który miał dać sygnał. I mówiłem o tym, słuchajcie, bardzo ważne, ważne jest, jak zamknie się dzień, czy będzie tutaj formacja wzrostowa. Jeżeli się ona pojawi, to wzrosty będą kontynuowane. Nawet pojawił się spór w komentarzach, że jak można na podstawie wyglądu świecy to zakładać. Czy to się nie sprawdzi? No, a jednak pojawił się shakeout, czy tam młotek niektórzy nazywają, czy ktoś może jeszcze jakąś inną nazwę zna, pin bar może. Pojawił się sygnał wzrostowy i po tym sygnale mamy wzrost. Czy te wzrosty będą dalej kontynuowane? Nie wiem, ale już to, co miał zrobić ten pin bar, to dał. Więc pierwszy sygnał, który zapowiadałem, że jak się pojawi, to będą wzrosty, pojawił się i były wzrosty z poziomu, którego wyznaczaliśmy sobie wcześniej, więc wszystko tu się na razie zgadza.
Teraz <clears throat> wzrost, który się tu pojawił, to jest kolejny sygnał, prawda? Przejdziemy sobie teraz na czterogodzinowy interwał i zastanowimy się, czym ten wzrost jest. Tak, różnych metod można używać. Jedna z metod, z metod mówi, że dla tego trendu, który tutaj mamy, trendu spadkowego, to ten wzrost, to ten wzrost jest zbyt duży, żeby powiedzieć, że ten trend tutaj dalej trwa. Czyli są zasady, jest jedno narzędzie, powiedzmy, jak używamy różnych narzędzi do analizowania rynku, żeby maksymalnie zwiększyć swoje prawdopodobieństwo, no to <clears throat> używamy różnych narzędzi. Im więcej narzędzi wskazuje na, na jakiś scenariusz, tym większe prawdopodobieństwo, tak? No bo na rynku nie można powiedzieć, że mam w stu procentach jestem czegoś pewien i cały majątek życia przeznaczam, prawda? No już doskonale sobie zdajemy sprawę, że to tak nie działa. Więc szukamy największego prawdopodobieństwa. No i tu jedna zasada właśnie mówi o tym, że no sorry memory ludzie, ale to się zakończyło. Ten ruch potwierdza, że ten ruch się zakończył. I trwa teraz inny ruch. Co znaczy inny? No są dwa ruchy. Jest ruch w górę bądź w dół. Więc teraz trwa ruch w górę. I traktuję ten wzrost jako impuls. Inne zasady, na przykład teoria fal Elliotta, jeszcze nie widzi w tym ruchu tutaj wzrostowym. On jest impulsowy, dynamiczny i bierze to na pewno Elliott pod uwagę, ale dalej Elliott widzi w tym ruchu tylko trzy fale wzrostowe. Ciężko mu jest powiedzieć, że to jest pięciofalowy ruch wzrostowy w wewnętrznej strukturach. Więc jeszcze Elliott nie ma tej przesłanki, ale u Elliotta to nie jest negacja. W Elliocie y, ruchy wszystkie mogą być trójfalowe, na przykład w ruchach diagonalnych, w ruchach piątych, w ruchach ostatnich. Czy mogło być tak, że to jest pierwszy ruch w ruchu diagonalnym, to będzie drugi, później się pojawi trzeci, czwarty, piąty, wszystkie tutaj będą miały w wewnętrznych strukturach trójfalowe ruchy. I jedyne, co się uda, to wybić ten szczyt i to będzie słaby ruch diagonalny, może tak być. Więc Elliott nie podpowiada. Właściwie nic nie podpowiada, ani nie, nie jest mocno za spadkami, bo trzymając się mocno spadków, to ten ruch spadkowy można by było opisać jako jeden, dwa, jako trzy, jako cztery i teraz będziemy jeszcze mieli jeden ruch spadkowy jako pięć. Ale ten ruch spadkowy to też jest ruch, który posiada w swojej strukturze też ruchy tylko trójfalowe, więc też jest to też ruch diagonalny. Czyli takie same założenie, że ten diagonalny, jak i ten diagonalny, więc Elliott tutaj dużo nie podpowiada. Pewnie e, ludzie, którzy posługują się tylko teorią fal Elliotta, są teraz trochę zmieszani, nie za bardzo wiedzą, co się wydarzy. Patrząc dalej na, szukając pra-, prawdopodobieństwa, co mogłoby się wydarzyć, to są zasady, które mówią, że ten ruch wzrostowy, sobie zmierzymy cały ten spadek, to on osiąga pięćdziesiąt procent dynamicznym ruchem. I potrzeba jest minimalnie jeszcze jednego wyjścia tutaj przy szczyt. Jeszcze jednego wyjścia. Co nie oznacza, że już idziemy po A T H, ale będzie oznaczać, że dopnie się tutaj struktura, która skoryguje ten spadek.
I właściwie tyle, jeżeli chodzi o przewagi. Więc jak już zauważyliście, no, bardziej jestem tutaj nastawiony dalej na kontynuację wzrostów. Oj, tutaj alarmy, alarmy mi brzęczą, bo zbliżamy się do strefy, w której zabezpieczam swoją pozycję długą, zaraz do tego przejdę. Zresztą pewnie już o tym wiecie, bo zerknąłem na analizę Merola, który wyznaczał tutaj też tą strefę, więc pewnie już o niej wiecie. I wiecie, co, jakie decyzje były przez grupowiczów przeze mnie tutaj podejmowane. A więc, jeżeli faktycznie mają być wzrosty, to to, co się tutaj dzieje, to jest korekta, a właściwie test tych wzrostów, tak? Czyli pojawił się sygnał trumpowy, tak? Sygnał trumpowy, testujemy, czy faktycznie damy radę, no i próbujemy, tak? I próbujemy. Więc co, w tym, co tutaj widzę? Widzę tutaj strukturę korekty płaskiej, którą właśnie prezentował pra- prawdopodobnie Merol też wczoraj na nagraniu YouTube. Założenie, że to jest pierwszy ruch wzrostowy, to jest korekta A B C i w tych przestrzeni mają być wzrosty. Ja robiłem dla grupowiczy analizę, która zakładała, że największe prawdopodobieństwo, że te wzrosty będą, ma poziom sześćset osiemnaście. On został tylko dotknięty i od razu mamy mocny, dynamiczny tutaj, mocną dynamiczną reakcję, reakcję popytową. Teraz alternatywą, na którą ja nie stawiam, jest to taka sama struktura, tylko w drugą stronę. W tym momencie testujemy właśnie tu poziom sześćset osiemnaście. Jeżeli mają być spadki, to my sobie nie poradzimy z tym i po prostu spadniemy. Ja na ten scenariusz nie stawiam. To nie jest pierwszy scenariusz spadkowy, na który nie stawiam, wam powiem. Tu były, było kilka takich scenariuszy, część usunięta. To był pierwszy scenariusz spadkowy na podwójny szczyt, test formacji i spadek. Tu kolejny. Ja, nie, mimo tego, że robiłem tę analizę, osobiście nie brałem udziału w tym handlu. Moim głównym zadaniem jest długoterminowym znalezienie dołka spadków i na tym się głównie skupiam. E, e, a wszystkie scenariusze spadkowe to są tylko analizy, ja nie biorę w nich udziału. Więc tu jest kolejna analiza, tu była pierwsza strefa oporu na spadek, tu jest kolejna strefa na potencjalny spadek. Jeżeli faktycznie mają być spadki, to spadniemy. Negacja wzrostów to jest ta strefa. Ja osobiście już handluję tą strefę, gdzieś mniej więcej pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset dwadzieścia siedem, więc to jest gdzieś tutaj mam pozycję długą. I to, co ja robię w tym momencie, to zabezpieczam tą pozycję długą. W jaki sposób? Jak ktoś był na, na ostatniej albo na którejkolwiek konferencji, którą ostatnio Trade Wars prowadziło, to ja tam podejmowałem się tematu zabezpieczania pozycji. Jeden ze sposobów zabezpieczania pozycji długiej jest po prostu zamknięcie pięćdziesiąt procent, czyli zabrania, powiedzmy ryzykuję tysiąc, tak? Cena wzrasta, mam tysiąc na plusie, zamykam połowę, pięćset do portfela, więc pozycja się o pięćdziesiąt procent zmniejsza, więc strata będzie wynosiła też pięćset dolarów. pięćset zabrałem, ewentualnie pięćset oddam, nie zarobiłem, trudno, podjąłem próbę, nie udało się. Jeżeli się jednak udało, to pierwsze targety, pierwsze kolejne zagrożenia, bo ja Wam mówię teraz o zagrożeniach tutaj lokalnych, ale kolejne zagrożenia do długoterminowego spadku pojawiają się nad tym szczytem. Nad tym szczytem weźmy sobie, oznaczmy ten szczyt może kolorem niebieskim, przerywaną linią i zmierzmy cały ten ruch spadkowy, który mamy od szczytu. I to jest poziom sześćset osiemnaście. Tu jest kolejne zagrożenie dla potencjalnego ruchu trójfalowego, że mamy A, mamy B, mamy C i stąd cena poleci w dół. I tu jeszcze nie podjąłem decyzji, czy będę próbował tutaj handlować. Zobaczymy. Na tą chwilę decyzja nie podjęta. Na razie czekam z pozycją długą, czy w ogóle uda się tu dotrzeć, bo będę chciał może zrealizować jakiś częściowy zysk, jeżeli takowy będzie w ogóle, o ile, o ile te, te strefy tutaj z godzinowego interwału faktycznie nie zadziałają i nie zobaczymy spadków. Także tak wygląda to na dzień dzisiejszy Bitcoin. Zobaczymy, jakie będą decyzje na tym szczycie krypto w Białym Domu. Trochę śmiesznie to brzmi, szczyt krypto w Białym Domu. No, także decyzje tam jakieś zapadną. Zobaczymy, czy będzie euforia na rynku, czy może jednak jakieś zawiedzie, za, zawiedzie się rynek na tym, co tam się wydarzy. Może na coś liczy, a tutaj się wydarzy, że jednak nic z tego nie będzie, a może faktycznie cała ta, cały ten teatrzyk wokół, wokół rezerw, wokół obietnic o rezerwy w kryptowalutach, to jest tylko płynność, która jest potrzebna dla nich, dla grubasów do tego, żeby sprzedać tego bitcoina w okolicach stu tysięcy i czekać na okazję. A na jaką okazję, to już wy wiecie. Czekamy na głębszą korektę, która może być okazją, prawda? Na razie jej nie ma, więc żyjemy tym, co się dzieje tutaj w wewnętrznych strukturach. Dobra, koniec o bitcoinie. Teraz temat numer dwa, bardzo ważny, euro-dolar. Ja Wam publikowałem te analizy długoterminowe. To jest ta analiza, to co mówiłem właśnie trzeciego, trzeciego stycznia na początku roku. Mówiłem tutaj, e, e, między innymi pojawiały się takie filmy o założeniach Trumpa, tak, o polityce Trumpa, o, o przedwyborczych obietnicach Trumpa, e, o tym, o tym jak, do czego dąży, prawda? No i mówiłem o tym, że między innymi głównym założeniem Trumpa to jest tani dolar. Tani dolar. E, może jeszcze skomentuję któregoś razu założenia fundamentalne, jakie tutaj mam, bo ja uważam, że ten dolar mógłby się jeszcze bardziej osłabiać, niż tam niektórzy biorą w ogóle pod uwagę w tym momencie. Ale założenie było takie, że cena z okolic dolar dwa centy da wzrosty. Tutaj była taka strzałka narysowana na tym filmie, która mówi, że chcemy aż wyjść ponad te szczyty. I dzisiaj obserwujemy dolara Właśnie to jest z perspektywy tygodniowego interwału i faktycznie miejsca, które zakładałem do wzrostu, może usuńmy te strzałki, czyli dolar dwa centy dają wzrosty i cena jest dzisiaj po dolar osiem centów, dolar dziewięć centów, będziemy walczyć niedługo. No i jesteśmy w miejscu, uważam, że bardzo istotnym. To jest miejsce, które może spowodować spadek i to zgasić całą tą świecę. Tak, ja na to nie stawiam, od razu mówię, nie stawiam na żadne spadki. Jestem zwolennikiem wzrostów, ja wierzę w obietnicę Trumpa. Ktoś się zaraz będzie śmiał, że Karol, co ty taki wierzysz w, wierzysz w szaleńca, w szaleńca, ktoś powie. Ja po prostu analizuję, jeżeli gościu realizuje obietnicę, to dlaczego dalej miałby nie realizować, tak? Ropa spada, wszystko co zapowiedział, że zrobi, to robi, więc dlaczego miałby dalej nie robić? A może się zaraz okaże, bo obietnica też była o de-, de-, dewaluacji dolara, czyli, no, czyli gigantyczne wzrosty na rynkach europejskich mógł, czyli to się przełoży na gigantyczne wzrosty na rynkach europejskich. Tak zwane porozumienie w Mar-a-Lago. Więc zobaczymy, czy ta obietnica też się sprawdzi. Jak tak, no to ja będę w niebo wzięty, bo uczestniczę już w tym handlu i to doskonale wiecie. A teraz przejdźmy sobie do wewnętrznych struktur i zastanówmy się, co na analiza techniczna na to. Moje założenia były proste, to jest miejsce do wzrostów i czekaliśmy na sygnał. Pojawił się pierwszy ruch wzrostowy jako sygnał, pojawił się wyższy wierzchołek. Co prawda trend nie był jeszcze złamany, trzymała to strefa tak zwana jeden do jeden dla utrzymania trendu spadkowego. Ale mimo tego, że nie było jeszcze złamania, to moje przekonanie było na tyle silne, że szukałem struktur na wzrost. I kolejnym założeniem było wejście tak zwane ciasne na tak zwaną korektę płaską. Korekta płaska to jest taka struktura, gdzie wygląda ona w ten sposób i to jest taka sama struktura właśnie. O. To jest taka sama struktura, która jest handlowana przeze mnie na Bitcoinie. To jest jeden A B C. Wygląda jak trójkąt, prawda? To jest ta sama struktura, którą handlowałem na euro-dolarze A B C. Tak? Może to się na Bitcoinie tak samo skończyć. Kibicuję temu scenariuszowi, żeby to się tak skończyło. Nie wiem, czy tak się skończy. Pamiętajcie, na rynku nigdy nie ma pewności. Do tego jest zarządzanie kapitałem, ale no kibicuję, żeby to się tak skończyło jak na eurodolarze i dało kupę kasy zarobić. Więc y, tu były próby handlu. A jak już mnie znacie, jak już y, mówię o tych próbach handlu, że coś takiego było, to nie będę spał spokojnie, że mi ktoś napisze analiza wsteczna, skuteczna, więc od razu pokazuję, jak to wyglądało. To jest z piętnastominutowego interwału ta strefa, były dwa poziomy, sześćset osiemnaście, sześćset sześćdziesiąt siedem. Cena wychodzi, pisałem, że podciągam stop lossa, no i później jak to się zrealizowało, no to już, już widzicie, dalsza kontynuacja wzrostów.
E, otrzymaliśmy, utrzymaliśmy się nad jeden cztery, kolejny opór na zero pięć, e, potem petarda po, e, po dolar dziesięć. No i to się zrealizowało, tak? Opory na zero pięć, a później petarda po dziesięć, no idealnie to się zrealizowało. Tu mieliśmy opory na zero pięć, tu jest poziom zero pięć, były opory, widzicie, że jeszcze był problem, jeszcze był problem, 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 a jak przebijemy, to petarda. No i w stu procentach się ta analiza zrealizowała od dużego interwału po mały. Miejmy nadzieję, że dalej będzie się realizować. A co? A co ma się dalej realizować? Bo Karol tak gada, gada. Uważam, że kolejną okazją handlową, którą będę chciał wykorzystać, będzie powtórzenie tej niebieskiej korekty. Czyli zmierzenie sobie tego ruchu spadkowego i odłożenie na aktualny szczyt. Ja nie wiem, czy to już jest szczyt, tak? Ja nie zakładam, że jest szczyt. Ja nigdy nie mówię, że będzie korekta, tylko przygotowuję się na korektę. Tak jak na Bitcoinie wam mówię, że słuchajcie, trzeba się przygotować na spadek poniżej sześćdziesięciu tysięcy, bo może się wydarzyć. Tak, ja nie mówię, że będzie, ale może. Więc tutaj <clears throat> przygotowujemy się na tą przestrzeń. Jeżeli dzisiaj cena miałaby spadać, pamiętajcie, że czternasta trzydzieści, czternasta dwadzieścia jeden, jak ja to nagrywam, za dziesięć minut mam publikację bardzo ważnych danych ze Stanów Zjednoczonych, więc będzie bujać. Może, może mieć to duży wpływ na wartość dolara i na to, co się będzie działo w najbliższych tygodniach. Czy będzie w ten sposób, czy będzie w ten sposób, zobaczymy. Uważam, że jak dane będą niekorzystne dla dolara, to rozpoczynamy tą korektę. No i ta korekta ma tutaj rozstrzygnąć, tak? Bo Karol miał odpowiedzieć na pytanie, czy będą dalsze wzrosty, czy nie. No to teraz słuchajcie. Jeżeli nie ma spadku głębszego niż ta niebieska korekta, to uważam, że jest zdecydowanie większe prawdopodobieństwo na to, że w końcu te opory na dolar osiem, dolar dziewięć pękną. Pękną. A jeżeli się to nie utrzyma i tu się nie uda zahandlować, tak? Nie uda się tu zahandlować, cena spadnie niżej, no to niestety może się okazać, że to wszystko był ruch trójfalowy i koniec. Tak? Więc dopóki nie ma tak głębokiego spadku, to się nie ma tutaj, nie ma moim zdaniem sensu przechodzić na scenariusze spadkowe. Ja uważam, że ta korekta rozpocznie się z tych przestrzeni, ale ja nie stawiam na to kasy. To jest tylko analiza. To jest opór, który i też falowo pasuje, zasięgowo pasuje, opór pasuje, wszystko pasuje do tego, żeby zakładać, że faktycznie trzeba się przygotowywać już na tą korektę, bo ona się z tych przestrzeni prawdopodobnie wydarzy. Dobra, słuchajcie, ja już się nie rozgaduję. Zachęcam do obejrzenia moich wcześniejszych nagrań, nawet może tego nagrania z, z trzeciego stycznia, ale i też wcześniejsze nagrania, w których to omawiałem warunki do spełnienia, warunki do kontynuacji hossy na G P W. Zachęcam do poczytania może porozumienia w Mar-a-Lago. Zachęcam do, do odpoczynku. Mamy weekend. Kończymy. Trzymajcie się, cześć.